Hejka, dojechaliśmy właśnie na wzgórze małp i e, ogólnie to jestem bardzo podjarana, bo mega chcę zobaczyć małpy, ale na razie nie widać tej małp, tylko widziałam trzy kotki. O, czwarty kotek, o jaki słodki. Tutaj sobie śpi w krzaczkach, taki ledwo widoczny. E, także cztery kotki i trzy pieski. E, a, jeszcze dwa, dwie kury. Nie. Kura i kogut, tak. Kura i kogut i teraz idziemy zobaczyć jakąś świątynię. Jaki tutaj maluszek czarniutki, Boże, jakie śliczne ma oczka, tylko się nie bój, please. Ja, ile tu jest kotów!
Ile tam jest kotów? Ej, to jest dom kotów.
O, nie wierzę, to jest jakiś dom kotów.
Czekaj. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Śliczne kotecki, ojej, i pieseczek. Cześć, pieseczku. Czarniutki. Boże, tam było z miliard kotów. Sąsiad liczy, jest ponad dwadzieścia. Ale trzeba już wracać, bo rodzice idą.
Siemaneczko.
Elo, elo.
Hejka.
Dzisiaj, dzisiaj jesteśmy w swoim domu, czyli na wzgórzu małp.
Elo, elo.
Ej, nie my jesteśmy w swoim domu, tylko ty i tata jesteście w swoim domu.
Przyjechaliśmy na wzgórze małp, kawałek drogi przed nami, na piechotkę się idzie. No nie wiadomo, czy te małpy spotkamy, bo raz one są, raz ich nie ma.
Ale piesek jest.
Są też inne zwierzątka, są kogutki.
Są pieski i kotki, jeden właśnie tutaj przebiegł, ale nie widać go.
O, jeszcze wam powiem, że przed chwilą tam byliśmy z Mają i był normalnie dom kotów. Tam było trzydzieści kotów.
Nawet, nawet więcej.
Tak?
No.
Takich, jeszcze takie maluszki, które do nas podbiegły.
O, może jakieś schronisko czy coś takiego.
Może.
Kotków ogólnie to jest bardzo dużo na wyspie, nie?
Tak.
Yy, dobra, lecimy.
Nie przedłużając, zabieramy wa- was z nami.
Miłego oglądania.
Miłego oglądania.
No i jest pierwsza.
Zuzia, ale to jeszcze gorzej robisz. Nie można, ona ci nic nie zrobi.
Mamo, trzymaj banan.
Ona tobie nie... Nie, ja...
Ej.
Dziewczynki rzuciły, dziewczynki rzuciły banany, bo tutaj pan przyjeżdżał i ch- chciał sprzedać proce, bo mówi, że małpki gryzą.
Może jednego jej dać.
No i niestety w główkach ich zakodowało się, że małpki gryzą. I nie, jak małpka... Pod...
Ja nie chcę do niej.
Majeczko, zasłaniasz mamę? Jak małpka podeszła, to dziewczyny rzuciły te banany.
Przepraszam, ale małpa.
Yy, później tata dał, później Mariusz dał mi te banany, bo mówi, że nie ogarnie z kamerowaniem.
Patrzcie. Sio mi stąd.
Patrz, jak obiera. Ludzie, jaka ładna.
Tak, ja nie chcę tej małpy.
Oj, chyba jej się spodobałam.
Jaka ładna.
Jeszcze dokończę swoją kwestię, po czym zobaczyłam małpę i oddałam babci te banany i mówię, teraz ty je nieś i uciekłam.
Zostaw nas w spokoju, Boże. Małpo. Zostawcie mnie, babciu, pomóż. Pomóżcie mi. Weźcie mnie na ręce.
Zuzia, ale czym będziesz bardziej uciekała, tym one będą bardziej stały.
Ja się boję tych małp.
No nie idzie. Patrz, złodziejki.
<laughs> Tam są kolejne czekają. Ja się boję, one są jak goryle.
Dlatego mówią, żeby nie karmić, nie? Patrz.
No po co się babcia, ja się jej boję.
Patrz.
<laughs> Boję się.
Ale one nie gryzą.
Dziewczynki się boją trochę. E, ja im się nie dziwię, boją się, że one między sobą walczą, Zuzia, to nie masz się bać.
Mają zęby.
Mają zęby, no ale one się nie ugryzą. Nie bój się, aniołku, to nic się tobie nie stanie. Chodź koło taty. Patrzcie, ile ich tu jest. Z drzew zeszły, wyskakują.
Boję.
Nie bój się, Zuzia.
Się mnie nie ma bananu.
Chodź.
One się tam wspinają.
Całe stado z dżungli wyszło. Ale my nie mamy tyle bananów, małpki.
To jest...
<laughs> Jaki człowieczek taki.
Babcie wszystkie oblazły, biedna babcia. Tutaj są na aucie, Boże, jak oblazły to auto. <laughs> To z dzieckiem jak butelkę zabrała babci. Ej, no co ty, butelkę pijcie nam nie mamy już. Paja obgryzła i pije.
Ukradła nam butelkę, ugryzła i pije wodę. <laughs>
Patrz, jaki...
No a tutaj małpę obgryzła.
Ty patrz, żeby torebki nie zabrała.
Wszystko.
Co ci ludzie mają powiedzieć?
A tutaj jak małpka chilluje.
Zaparkowali. A nagle na aucie mają stado małpek.
O Jezu, co to? Boże, małpa tak się wspięła. Nie no, tragedia, ja się boję tych małp strasznie. Ale w sumie już jest lepiej, gdy widzę, że wcale nie gryzą. Ja, tam jakie stado siedzi.
Jakim lusterko.
O wow.
Tu jest małpka Laluś ze Smerfów. Siedzi i przygląda się w lusterku. Wystarczy mi mój piękny wybór.
Paja, gryzie.
Wojna.
Nie, boję się tego, jak one się atakują.
A ta mała, zobaczcie na tą małą. Ona się tak
Mama z dzieckiem zaatakowała.
Tam jedna się chowa, widać, że one tutaj w tej dżungli mieszkają, w tych lasach mieszkają. I są przyzwyczajone do ludzi. Ludzie przyjeżdżają, kupują im właśnie bananki. Co im się uda jeszcze zawinąć dodatkowo, to zawiną tak jak nasza woda. No i jest, jest ich tutaj mnóstwo.
Ale one, one nie tylko wodę, one wyrwały trzy reklamówki bananów, <laughs> więc sobie świetnie radzą.
No i jest taka droga właśnie, którą się idzie do góry.
Ta malutka trzymała.
E, I dochodzi się do takiego miejsca, które zaraz wam też pokażemy. No było małp dużo. Na początku troszeczkę się dzieci wystraszyły, ale potem jak już rozdaliśmy im banany, to, nie, to wiedzieliśmy, że nic od nas nie będą chciały, no to już przestały się dziewczynki bać.
Cześć, kogucik. <laughs> Kurczaków, no.
A, i jeszcze e, powiem wam tylko tyle, że chciałam się napić teraz wody, ale małpa niestety ukradła, dlatego już nie mam się napić.
No niestety, Zuzia.
A tutaj jakaś świątynia, ale to nie chodzi mi o świątynię, tylko chcę pokazać, jak drzewo wrosło się w dach. Tutaj jakieś figurki, nie wiem, co one przedstawiają. Pewnie do oddawania, oddawania czci. O, jest i
Weźcie ode mnie wodę.
małpa. Ja nie mam banana. Ta jest zła. Widać po oczach. A pamiętacie film o Mowglim? To jest pies, który został wychowany przez małpy. Mówi małpim głosem, wspina się na drzewa, je banany. Mowgli! Uh, uh, uh.
Nawet reaguje.
Widzicie, jak reaguje? A tu przyszedł taki koleżka, uśmiechnięty. Psinka! Cio, mordo. <laughs>
No wylewasz! Wodę marnujesz.
Ciekawe, czy to odkręci, patrzcie.
Oczywiście, że odkręci.
Pa, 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 co robi?
Patrzcie, jaka ma zęby.
Ona ugryzła pewnie może.
Patrz, jak sobie poradziła.
Jakaś są...
A ta kole pije.
Jaka...
No w dżungli cukry jej się przydadzą.
Wylała całą puszkę.
<laughs> I z ziemi pije.
Piesek?
Ale wysoko. Nie no, małpki one umieją sobie poradzić.
To co, ona spadnie też na cztery łapy?
Nie, nie spadnie.
Nie, ja też.
Tam jaka malutka, patrzcie, skacze po dachu.
Gdzie?
No tam.
Nie ma.
No
O
O, jest.
idzie.
Jezu, jaka malutka, słodka. Ale te, te małpy w ogóle, to nie są takie, to są podobne małpy, jakie widzieliśmy w Malezji, ale one mają takie śmieszne, duże pupki. <laughs> Takie wystające i czerwone.
Jakby się najadły, jakby się najadły buraków.
Jak buraki.
Buraku, buraczkowej.
Ale ogony też mają takie, jakby były jakieś sparaliżowane.
I coś tam zjadła je.
A, ale one
Ale patrzcie, tych bananów jest tu tyle, że te banany normalnie na ulicy leżą.
chyba im się trochę przejadły.
Jezu.
Ta musiała walczyć z kimś, bo widać, że jest nadgryziona, zęby na wierzchu.
Kolejna pół.
Widać, że musiała gdzieś tam dostać mocno.
Przyznam szczerze, że jesteśmy tutaj, ale nie wiem, czy tutaj wróciła drugi raz, ponieważ mega się boję. Znaczy, no dobra, nie, już nie tak mega, bo nie mamy żadnego jedzenia, ale boję się tych małp. Też widzę, że tutaj wyżej małpy sobie siedzą, a właśnie tak jak ja. Tak jak tutaj. Siedzę sobie małpa, a druga małpa coś tam jej sprawdza. Możliwe, że sprawdza, czy nie ma pchełek i zjada te pchełki jak są. Także śmiesznie.
I cały czas do góry, <clears throat> tą samą drogą. Jak możecie zobaczyć, tym, tych małp jest tutaj naprawdę dużo. Małe, duże, średnie, skaczą po drzewach. Szła taka dziewczynka z takim panem na baranach i miała we kiść bananów. No to wskoczyły po tym panu i ukradły tą kiść bananów. Tutaj jak tylko idziemy, to po prostu słychać taki szmer w krzakach, to wiadomo, że tam małpy gdzieś sobie figlują. Eee, a my jeszcze przed sobą mamy trochę do pokonania. Także idziemy do samego końca. Tutaj znowu widzę, że jakieś takie statko, bo była chwila przerwy, gdzie tych małpek nie było aż tak wiele. A teraz znowu tak na oko około dziesięciu i jedna pije Coca-Colę.
Coca-Cola ma. <laughs> A jeszcze chcę coś powiedzieć, że te małpy są słodkie. Niby są słodkie, ale jak się im popatrzy w oczy, to są przerażające. I no wyglądają trochę strasznie. Też widziałam zęby jednej. Ojeju, zapiję Coca-Colę. Yy, tak szczerze miałam nadzieję, jak przyjdziemy tutaj, że nie będzie tak dużo tych małp, bo no tak średnio je lubię. Yy, no ale jednak fajne jest takie doświadczenie, zobaczyć je, też zobaczyć, jak one żyją. A ta jedna mo- możliwe, że jakaś... Oj, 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 co ona ma z łapką, Boziu? Biedna.
Jesteśmy coraz wyżej. Tam w głębi widać, w, w dole raczej nie w głębi, widać miasto. Prawdopodobnie jest to miasto Phuket. Dżungla się robi coraz gęstsza. Piękna zieleń. Dobra, idziemy dalej, jeszcze kawałek przed nami. No jednak stwierdzamy, że koniec wycieczki. Dzieci się za bardzo boją. Jest tu taka tablica informacyjna, żeby uważać przed atakami małp. Pokazane są takie hardkorowe zdjęcia. No te małpy by nam pewnie nic nie zrobiły, jakbyśmy ich nie karmili, jakbyśmy ich nie zaczepiali. No ale jak dzieciaki się mają bać, to lepiej już teraz zrezygnować, niż im jakąś traumę na głowę zarzucić. Tutaj patrzcie jeszcze, jaka dżungla już taka fajna, gęstsza, gęstsza. Li, liniany, liniany, czy jak to się nam nazywa? Takie prowadzące aż do samego... Jak to się Maja nazywa ten na górze drzewa? Konar? Nie. Koronę drzew. Maja się uczyła, ja pamiętam jak się uczyła, to może mi podpowiedzieć w takich tematach. Także chyba żegnamy to miejsce. A jak wam się podobała wycieczka?
Mi się podobała, ale też się bałam tych małp. Też y, ten znak mi jeszcze dowalił tego, że się jeszcze bardziej boję. Y, no po prostu małpy to nie, to nie są moje zwierzęta. Fajne było to przeżycie, bo też te małpy wyglądały niektóre słodko, były malutkie. Też fajnie było zobaczyć, co one robią, ale no niestety to nie jest.
Ale wystraszyłyście się trochę, jak one zaczęły rzucać się na jedzenie, nie?
I ten znak jeszcze.
Nie ma co na siłę, wracamy, nie? I tak ten mał- małpek jeszcze po drodze będzie, więc jeszcze tak naprawdę nie koniec wycieczki.
A jak u ciebie, Zuzia?
No, mi się te małpy podobały, tylko że jak już teraz widzę tutaj ten znak, no to się boję, no bo jednak są to hardkorowe obrazki i jeszcze jest to dla mnie trochę, no bo sama nazwa to jest ma- y, wzgórze małp i jakby, no, trzeba było trochę iść pod górkami, już tak nogi bolą, że ja za chwilę padnę.
Takie będziecie widzieć,
Ty motyl, ale ładny motyl.
Ale...
takie motyle będziecie widzieć w Singapurze, wiesz?
Motyl, ale śliczny.
Takie wielkie.
Ale ładny.
Tam na lotnisku jest motylarnia.
Usiądź.
Jakie małe szczeniaczki. Żyją sobie wśród małpek.
Ja ich nie zazdroszczę. <laughs> A dupki takie jak
Ciekawe po jakiemu mówią, czy po pieskowemu, czy po małpkowemu.
Tak, dziewczynka jest.
Tutaj cała rodzinka sobie odpoczywa. Jak się ładnie bawią. My jesteśmy w ich domu tak naprawdę, jesteśmy w ich środowisku naturalnym. Tu kolejne statko. Jest ich sporo. A te dwie małpy hakują internet. Kradną teraz kryptowaluty z jakiejś giełdy.
Ogólnie to jest całkiem spoko miejsce, em, ale też nie wróciłabym tu nigdy więcej, bo bardzo się boję tych małp. Na początku było spoko właśnie, e, no ale jak zobaczyłam te znaki, to się bardzo wystraszyłam i teraz już tak boję się tych małp, boję się koło nich przechodzić. Też pamiętam, że w Malezji na początku się bałam, bo zabierały nam jedzenie, ale one były już takie, że ich się nie bałam, po prostu nie było żadnych znaków, nie wkręcałam nic sobie. No ale też tak naprawdę to boję się przez to, że sobie to wmówiłam, gdy zobaczyłam te znaki i ja sobie rozkręciłam ten lęk.
Ja i Maja właśnie się bałyśmy, ale też wydaje mi się, że to wszystko to są nasze głowy i po prostu my sobie to wkręcałyśmy, no. W tym domku jest pełno kotów.
No i to jest świat, w którym dzieci się czują o wiele lepiej.
Koteczki.
Świat kotów, też w świecie piesków.
Jaki piękny.
Ale koteczki są najlepsze.
Małpki lądują na naszej czarnej liście. <laughs> I to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Pokazaliśmy wam troszeczkę dzikiej natury na Phuket. Piękna dżungla, zielona dżungla, dzikie małpki. Może nie do końca dzikie, bo trochę były oswojone. E, tu na pewno przyjeżdża dużo wycieczek, tu na pewno przyjeżdża dużo ludzi. Karmią te małpki. Były, można było karmić bananami, można było kupić tak samo orzeszki, żeby je karmić. No my mieliśmy tylko banany, ale przez pierwsze pięć minut, bo małpy były dość agresywne, jak widziały, e, że niesiemy pożywienie i woleliśmy je e, im oddać i iść sobie spokojnie, żeby nas nie atakowały. Dzieci się troszeczkę wystraszyły, właśnie przez to, że te małpki były takie agresywne, także nie kontynuowaliśmy dalej tej wycieczki, woleliśmy ją skończyć chwilę przed szczytem, ale nie wrzucić jakiejś, jakiegoś stresu, jakiejś traumy dzieciom na głowę, bo w tej naszej przygodzie, w tej naszej podróży najważniejsze są one i ich główki.
E,
Czy wy byście coś jeszcze dodały?
Tak.
oczywiście.
Do...
Nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i o łapce w górze.
I mamy nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Ciuk!
To miało być dla mnie, to ja miałam powiedzieć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa.
Na razie.
Pa, pa!